Cześć, w tym filmie powiem Ci, co musisz zrobić, aby zbudować sześciopak, szczególnie do lata, aby nie wstydzić się odstającego brzucha i nadmiaru tkanki tłuszczowej, ale żeby czuć się świetnie ze swoją atrakcyjną męską sylwetką. Film ten będzie podzielony na dwie części, czyli treningową, w której pokażę Ci najlepsze ćwiczenia na brzuch, zdecydowanie lepsze niż klasyczne brzuszki, oraz przedstawię Ci również plan treningowy na mięśnie brzucha, żebyś skutecznie je rozbudował, oraz w części drugiej dowiesz się, jak powinieneś jeść oraz co powinieneś jeść, aby spalać tkankę tłuszczową, dzięki czemu Twoje mięśnie brzucha, ale również pozostałe mięśnie w sylwetce będą bardziej widoczne. A jak wiadomo, to niski poziom tkanki tłuszczowej głównie wpływa na to, że nasza sylwetka jest atrakcyjna i wystarczy sobie tylko porównać te dwa zdjęcia. Na wstępie proszę polub ten film i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco, a następnie zrób zdjęcie i oznacz mnie na relacji na Instagramie czy na Facebooku, a ja odwdzięczę się zmianą Twojej sylwetki, gdyż jestem specjalistą od treningu sylwetkowego i moim celem jest budowanie atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn, którzy obecnie czują się niestety, ale źle w swoim ciele. Serdecznie zapraszam. Najpierw powiem Ci, jak powinieneś jeść, aby tracić tkankę tłuszczową, w szczególności z brzucha. Oczywiście najważniejsze będą tu kalorie, które dostarczasz do swojego organizmu wraz z każdym produktem, który spożywasz. Ilość kalorii jest ważna do tego stopnia, że nawet gdybyś jadł same niezdrowe i same przetworzone rzeczy typu McDonald's, KFC, pizza, kebaby, słodycze, chipsy itd., ale jednocześnie wygenerowałbyś deficyt kaloryczny, to mimo tak skrajnie niezdrowego jedzenia będziesz skutecznie tracił tkankę tłuszczową. Mówię Ci o tym oczywiście nie dlatego, żebyś bazował właśnie na takiej diecie, bo jest ona po prostu bardzo, bardzo kiepska, bardzo niezdrowa i nie dostarcza Ci absolutnie żadnych wartości odżywczych poza pustymi kaloriami, ale chcę Ci pokazać, że to nie sam produkt, a jego ilość jest najważniejsza, podczas gdy Twoim celem jest utrata tkanki tłuszczowej. Żeby skutecznie spalać tkankę tłuszczową, powinieneś wiedzieć, ile kalorii musisz spożywać. Dlatego przemnóż swoją obecną wagę przez liczbę między 31 a 35. Jeżeli masz aktywny tryb życia, wtedy wybierz górne widełki z tych liczb, a jeżeli masz siedzący tryb życia, to wtedy wybierz dolne widełki. Następnie odejmij od tej wartości, która Ci wyjdzie, między 10 a 20% kalorii. I jeżeli będziesz spożywał dokładnie tyle kalorii, ile Ci wyjdzie, to będziesz skutecznie tracił swoją wagę w tempie od 0,5% do 1% masy ciała w skali tygodnia i dzięki temu będziesz również skutecznie tracił tkankę tłuszczową. I choć wynik od 0,5% do 1% masy ciała może Ci się wydawać mały, jeżeli przykładowo masz sporą nadwagę, To zauważ, że w perspektywie zaledwie 3 miesięcy może Ci to dać spokojnie już ponad 10 kg mniej na wadze i spokojnie ponad 15 cm mniej tkanki tłuszczowej z Twojego brzucha, z pasa oraz talii. Na przykład 80 kg razy 33 kalorie daje 2640 kalorii. I można przyjąć, że to jest właśnie zero kaloryczne osoby, która waży 80 kg i ma określoną aktywność fizyczną. Jeżeli odejmiemy od tego 15%, to wyjdzie nam około 2250 kalorii. Jeżeli ta osoba będzie właśnie spożywała 2250 kalorii, to będzie skutecznie traciła tkankę tłuszczową. 2250 kalorii to na przykład powiększony zestaw Big Maca, dwa Snickersy i 2 lub 3 szklanki soku pomarańczowego. Lub takie 4 dania również mogą mieć 2250 kalorii albo nawet mniej, w zależności od tego, ile gramów każdego produktu dodamy. Dodatkowo opcja pierwsza jest bardzo niezdrowa, dostarcza mało białka, mało błonnika i nie dostarcza nam żadnych wartości odżywczych. W opcji drugiej natomiast mamy sporo warzyw, sporo owoców, sporo błonnika, dobrej jakości białka, węglowodanów, dobrej jakości tłuszczów, mikroelementy, witaminy, minerały. To jest dosłownie samo zdrowie. Dieta pierwsza spowoduje, że będziemy cały czas chodzić głodni, zmęczeni i nie będziemy mieli siły na dodatkową aktywność fizyczną lub treningi i prędzej czy później zaczniemy spożywać dużo więcej niż 2250 kalorii i wtedy zamiast schudnąć, to niestety, ale przytyjesz. Druga dieta powoduje, że będziemy zdrowi, pełni energii, pełni chęci do życia oraz wykonywania aktywności fizycznej. Wysoka podaż białka oraz błonnika w takiej diecie spowoduje, że nie będziemy głodni, a dzięki temu z łatwością utrzymamy taką dietę długoterminowo. Wskutek czego bardzo łatwo i bardzo przyjemnie oraz bardzo szybko spalimy tkankę tłuszczową i zmienimy naszą sylwetkę. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, abyś nie mógł sobie pozwolić na Twój ulubiony produkt, niech to będzie przykładowo czekolada, czy pizza, czy chipsy. Absolutnie nie, ponieważ wtedy dieta nie będzie dla Ciebie elastyczna, ale będzie restrykcyjna i i tak długoterminowo nie będziesz w stanie jej utrzymać. Chodzi jednak o to, aby 80% diety i 80% kalorii, które spożywasz, pochodziło z produktów zdrowych, nieprzetworzonych i pełnowartościowych. A pozostałe 20% kalorii to mogą być produkty takie, na które masz ochotę, ale nie są one zdrowe i niech to będzie ta czekolada, od czasu do czasu sobie ją oczywiście możesz zjeść, czy cokolwiek innego, na co masz ochotę.
Ważne jest to, aby znać po prostu umiar. Działam tak ze swoimi klientami i właśnie dlatego oni tak skutecznie zmieniają swoje sylwetki, tak skutecznie tracą tkankę tłuszczową i tak skutecznie budują masę mięśniową, jednocześnie czując się świetnie w swoim ciele, a dieta i treningi są dla nich niesamowicie przyjemne. Płynnie przechodząc do części treningowej w kontekście budowania sześciopaka, najbardziej będą nas interesowały dwa mięśnie. Mięsień prosty brzucha oraz mięsień skośny zewnętrzny. Głównymi funkcjami mięśni brzucha jest stabilizacja tułowia, zgięcie tułowia oraz unoszenie miednicy oraz te same ruchy wykonywane bocznie. Warto zapamiętać, że wykonując jakiekolwiek ćwiczenie na brzuch, angażujemy dosłownie wszystkie włókna mięśniowe znajdujące się w naszym brzuchu. Natomiast w zależności od tego, jaki dokładnie ruch wykonujemy, bardziej możemy zaangażować albo mięśnie skośne, albo górę brzucha, albo jego dół. Ćwiczenia oparte o zgięcie tułowia będą bardziej angażowały górę brzucha, a ćwiczenia oparte o unoszenie miednicy będą angażowały bardziej dół brzucha, co wydaje się logiczne, patrząc na sam ruch. Nieco prościej możemy powiedzieć, że jeśli ruch rozpoczynamy nogami, to zaangażujemy mocniej dół brzucha, a jeżeli ruch zaczynamy tułowiem, to bardziej zaangażujemy górę brzucha. Brzuch jest partią mięśniową, na którą istnieje chyba milion ćwiczeń, dosłownie najwięcej spośród wszystkich partii mięśniowych, ale problem niestety jest taki, że większość tych ćwiczeń, a szczególnie te najpopularniejsze ćwiczenia, które masz okazję widzieć w internecie, niestety nie są skuteczne pod kątem hipertrofii i budowania mięśni brzucha. Dzieje się tak dlatego, że zazwyczaj musisz wykonać w nich niesamowicie dużo powtórzeń, aby zbliżyć się do niepowodzenia mięśniowego i wykonać w nich mimowolnie spowolnione powtórzenia, co przypominam, iż jest konieczne, aby doszło do wzrostu Twoich mięśni, również mięśni brzucha. Często właśnie te najpopularniejsze ćwiczenia mają łączyć ze sobą budowanie mięśni brzucha, budowanie sześciopaka oraz spalanie kalorii. O ile każdy ruch spala kalorie, tak no niestety, ale nie wszystkie ćwiczenia będą równie skuteczne pod kątem budowania masy mięśniowej i budowania sześciopaka, budowania naszych atrakcyjnych kostek na brzuchu. I tak naprawdę nie potrzebujesz miliona różnych ćwiczeń na brzuch, a wystarczą Ci tylko i wyłącznie 3, aby skutecznie zbudować sześciopak i swoją wymarzoną sylwetkę. Pierwsze ćwiczenie może być oparte o funkcję zgięcia tułowia, aby maksymalnie zastymulować górę brzucha. Drugie ćwiczenie może być oparte o funkcję unoszenia miednicy, aby maksymalnie zastymulować dół brzucha. A trzecie ćwiczenie może być oparte o boczne zgięcie tułowia lub uniesienie miednicy również bokiem, by maksymalnie zastymulować mięśnie skośne. I dosłownie tylko tych trzech wzorców ruchowych potrzebujesz, aby kompleksowo przetrenować brzuch.
Dodatkowo ćwiczenia te mają taki stopień trudności lub możliwość używania obciążenia zewnętrznego, że z łatwością możesz w nich wykonać od 3 do 5 mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Jedynych powtórzeń, które powodują wzrost mięśni, ponieważ tylko w nich występują dwa faktory hipertrofii. Wysokie napięcie mechaniczne z uwagi na wolną prędkość skurczu oraz rekrutacja wysokoprogowych jednostek motorycznych, czyli włókien o największym potencjale do wzrostu, a dzięki temu masz zarówno gwarancję, jak i pewność tego, że Twoje mięśnie po tak wykonanym treningu, po wykonaniu takich ćwiczeń na pewno urosną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci zarówno spalić tkankę tłuszczową, szczególnie z brzucha, oraz jednocześnie zbudować mięśnie na brzuchu, aby Twój sześciopak był widoczny. I mam nadzieję, że zdążysz z budową swojego sześciopaka i utratą tkanki tłuszczowej do wakacji po to, abyś rzeczywiście czuł się dobrze w swoim ciele. Pracuję tylko i wyłącznie z mężczyznami, którzy chcą wyglądać lepiej i którzy niestety obecnie nie są zadowoleni ze swojej sylwetki, a ja pomagam im właśnie swoją sylwetkę zmienić, żeby czuli się dobrze oraz atrakcyjnie w swoim ciele. I doskonale wiem, że jeżeli Twój brzuch obecnie odstaje, masz nadmiar tkanki tłuszczowej, to na pewno Twoja sylwetka Ci się nie podoba, czujesz się nieatrakcyjnie i niekomfortowo w swoim ciele. Natomiast ten film może Ci pomóc, ja osobiście podczas indywidualnej współpracy mogę Ci pomóc oraz program Spektakularna Sylwetka również może skutecznie zmienić swoją sylwetkę. Wystarczy tylko do mnie napisać i wdrożyć zalecenia albo indywidualne ode mnie, albo z programu Spektakularna Sylwetka, z którego nauczysz się dosłownie wszystkiego, co musisz wiedzieć o budowaniu atrakcyjnej męskiej sylwetki. Od planu treningowego, planu żywieniowego, aż po kontrolę postępów, wprowadzanie zmian i weryfikowanie tego, czy wszystko robisz dobrze i czy będziesz miał efekty. A jeżeli nie wszystko robisz dobrze, to dowiesz się, co musisz poprawić. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Na sam koniec będę Ci bardzo wdzięczny za jego polubienie, udostępnienie oraz zostawienie komentarza, albo dla zasięgu, albo możesz napisać, co w tym filmie Ci się podobało najbardziej lub co Ci się nie podobało, czy jakieś Twoje pytania, albo Twoje problemy sylwetkowe. Chętnie Ci pomogę je rozwiązać, naprawdę bardzo mi zależy i właściwie moim celem jest budowanie atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn, którzy no niestety nie czują się dobrze w swoim ciele. Sam tak miałem, gdy zaczynałem budować swoją sylwetkę i między innymi właśnie z powodu swojego samopoczucia zacząłem trenować, zacząłem dbać o dietę i dzięki temu moja sylwetka zmieniła się dokładnie tak i teraz czuję się właściwie niesamowicie dobrze.